Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was na kanale Lisek FIFA po miesięcznej nieobecności, ale w końcu mamy FIFA 23 i lecimy z codziennymi odcinkami, więc na samym początku zostaw łapeczkę do góry i daj znać w komentarzu, czy już masz FIFA 23, czy dopiero czekasz na oficjalną premierę, która startuje 30 września. Więc my przechodzimy do Fifki i oficjalnie rozpoczynamy naszą przygodę. Jak dobrze wiecie albo nie wiecie, ja na swoim kanale głównym pokazałem webupa na swoich kontach poprzednich i wybrałem po prostu konto, gdzie cokolwiek było lepiej, o tak bym powiedział. W związku z tym na Lisek Lisandro będziemy grali teraz na koncie Road to Glory, tak jakby, czyli to konto, co było moje główne, teraz będzie kontem Road to Glory, a głównym kontem będzie całkowicie nowe konto, założone sobie po prostu na FIFA 23. No i na WebUpie totalnie nic nie porobiliśmy, jedynie wszystko przewaliłem, można powiedzieć, i otworzyłem paczkę za 50 tysięcy, która totalnie, ale to totalnie nie oddała. W związku z czym aktualny skład, nie grałem tutaj żadnego meczu, tak naprawdę dopiero tutaj wbijam. Mój skład aktualny wygląda w taki oto sposób. I co? I tak naprawdę myślę, że w dzisiejszym odcinku po prostu dokończymy sobie ten skład i zaczniemy już przygodę w Division Rivals. To jest chyba najprostsza droga, żeby zyskać jakiekolwiek coinsy i sobie troszeczkę upgrade'ować składzik, ale zanim partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Mamy do odebrania paczkę z historyczną ikoną na okładce, więc tutaj na pewno będziemy liczyć na jakiś łut szczęścia, ale dodatkowo złota paczka premium z podglądem, więc otwórzmy sobie ją i zobaczmy, czy może szczęście nam tutaj będzie dopisywało. Okej. England, CPS, Reece James. No to nie jest karta jakaś mega droga, 81 pace'a w tej Fifie. Raczej nie powinno... Okej, let's go! Dobra, czyli ja muszę zarobić coinsy w ogóle. Aż sprawdzę sobie na Futbinie, ale no to muszę zarobić 7,5 tysiąca, żeby tą paczkę sobie po prostu otworzyć. Ale dobra, czyli jesteśmy do przodu. Czyli jesteśmy do przodu. Ej, 14 tysięcy, matko jedyna. 14 tysięcy Reece James kosztuje. Znakomicie. Ja cię kręcę, jak oddało. Dobra. Paczka historyczna ikona na okładce, bo jestem znowu Rooney. Matko jedyna, na głównym koncie też Rooneya trafiłem. Ach, ta FIFA mnie nie oszczędza od początku, ale dobra, moi drodzy, patrzcie to, bo ja mam tutaj Arnolda Schwarzeneggera, który prawdopodobnie ma jeszcze stare widełki z WebUpa, bo na początku WebUpa <laughs> to była jedyna tak naprawdę karta, którą trafiliśmy. Zobaczmy, jakie widły ma chłop. Ta, 85 tysięcy, no na pewno za niego ktoś tyle da. Chociaż... Kurcze pieczone, no nie wiem, szczerze mówiąc. Nie, no na pewno go...
Bo ja myślę, że on może być warty po prostu 7-8 tysięcy. Więc dobra, wiecie co? Ja miałem plan taki, żeby go squicksellować i go squickselluję, a potem go sobie odzyskam najwyżej. Jeśli będzie taka potrzeba, nie? I zrobimy tak, Baku też sobie sprzedamy. Tutaj za 7... Nie, to też quicksell idzie. Żeby zyskać te 7,5 tysiąca i zyskać sobie na Jamesa. Jamesa sobie odzyskamy, w sensie sprzedamy i będziemy mieć Queensy. Tutaj 750 i tutaj ten. I tam squickselujemy sobie jakichś zawodników, chociaż może w zadaniach coś będę miał coinsów. Dobra, na ten moment widzicie, to jest takie Road to Glory, można powiedzieć, takie szlachetne, takie typowe od zera i chyba wam się takie podoba. Takie mam przeczucie, że właśnie tutaj sobie tak bardzo ubogo będziemy kombinowali, jak możemy coś tutaj przyjanuszować, coś zarobić, coś małymi kroczkami pójść do przodu. A na koncie głównym, gdzie wydajemy pół miliona FIFA pointsów, tam się bawimy, wiecie, sky is the limit. Dlatego też tutaj, no, taki fajny, odrębny w ogóle całkowicie, o, coinsy, pięknie. Taki całkowicie odrębny temat. I bardzo mi się to podoba i dzięki temu, bo to też jest odpowiedź na wasze komentarze, na wasze wiadomości, że Lisek cały czas na tych FIFA Pointsach lecisz i tak dalej. Dlatego też w tym roku skupiamy się na tym koncie Road to Glory tak samo mocno jak na koncie głównym i wierzę, że ten kanał Lisek FIFA też fajnie się rozwinie w związku z, dzięki codziennym odcinkom i dzięki takiej prawdziwej serii Road to Glory, czyli od zera do bohatera. Też nie planuję tutaj żadnego handlu uprawiać ani nic takiego, więc no tak jakbyście byli, można powiedzieć, takimi Januszkami, że wchodzicie, co macie, to gracie, co macie, to robicie i nie poświęcacie na to zbyt wiele czasu. Czyli podejrzewam, jak większość osób podchodzi do FIFA. Więc taki jest plan na to konto i zobaczymy, czy to się uda. Oczywiście, no jak czasami... Chociaż nie wiem, wiecie, jak z moim handlem jest, więc myślę, że tutaj nie macie czego się obawiać, że ten handel będzie w jakiś taki sposób wybitny tutaj uprawiany, ale może nie wykluczam, że czasami coś tutaj, no nie wiem, kupię sobie jakiegoś Dembele za 100 tysięcy końców i sprzedam go za 120 na przykład. Chociaż to chyba jest niemożliwe, bo Dembele za chwilę będzie już spadał mocno z ceną. Dobra, tutaj odbieramy jakieś zadanka i mamy postępy w sezonach. Oh yeah, Valverde, super, bierzemy Valverde. Ale kogo my tu jeszcze mamy? Nie, bierzemy Valverde i to jest piękny motyw. To jest piękny motyw, dlatego że no będziemy korzystać z tych kart na wypożyczeniu, a jak? Rivalsy się same nie zagrają, moi drodzy. Ten Rooney też będzie tam użyteczny, myślę. Kurde, 6,5 tysiąca, dobra. Okej, co my tu mamy? A, Valverde... Nie. Halo, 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 co tu się dzieje? Dobra, taką. Czyli my tu musimy coś squicksellować chyba, bo to paczki są wszystkie wymienne. Dobra, lecimy na quicksell, tak myślę. Tutaj i tak będziemy trzech zawodników potrzebować. Chodźcie tutaj. Dobra, dajmy od razu Valverde. Niech dołączy do naszego zespołu. Tam dwóch jakichś bambików sobie wrzucimy. Viniciuska mamy, ale to może Viniciusa nie będziemy używać. Może, o, na pewno tego sobie zużyjemy.
Zmianę pozycji chyba jedną jakąś tam powinienem mieć, tak mi się wydaje. On ma w ogóle pozycję... Czy tutaj to widać? Jest, alternatywna pozycja. Git. No i dobra, teraz najważniejsze jest to, żeby szybka sprzedaż malejącą. Let's go. I tutaj... Dobra, ten Kiksel. Pięknie, trzy karty musimy. No nie pokazuj, gościu, bo ja wiem, co robię, chłopie. Miałem certyfikaty 6 w bieganiu. João Pedro, też Quicksell. I moi drodzy, dzięki temu mamy do Jamesa i to powoduje, że my zarabiamy w tym momencie mnóstwo pitosu. Halo, halo. Patrzcie to, biorę to w ciemno, szybciutko, tak o. Jak za darmo biorę, to ja jestem za. Jeszcze tam inne karty są w ogóle. Dobra, to też od razu na Quicksell, te sektorówki. No niepotrzebne nam to w żadnym wymiarze jest w tym momencie, po prostu potrzebujemy coinsów. Wiecie, jak jesteście młodymi, perspektywicznymi zawodnikami, a nie macie na przykład na dojazd. Nie! Dobra, git. O, już się bałem, że on ma limit 13. Dobra, no tak o, niech szybko zejdzie. Nie macie na przykład na dojazd na stadion, to wiecie, dla was najważniejsze jest to, żeby zyskać pieniądze, żeby dojechać. No nie pokazuj przecież tego, ta. Żeby dojechać na stadion i zagrać pierwszy trening. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jest sprzedany James, ten. Reece James. To są priorytety, a nie to, żeby mieć buty za 13 tysięcy złotych, nie? Czy tam za 1300. Dobra, Gertruda to nic nie jest warte. Motyw stadionu, a dobra, 500 końców, ale to mało też ważne. No i moi drodzy, chodźcie tutaj, idziemy. Mała mieszana paczka personalizacji. Tutaj sobie możemy to wziąć. Wiecie, tutaj, no za darmo byśmy te buty zyskali, gdybyśmy byli młodymi gośćmi, byśmy chcieli potrenować i cyk, elegancko, Stal Mielec, jadymy dur. Ale tutaj chyba wam tego nie będę pokazywał, co? Chyba że coś fajnego wyleci, takiego wiecie, cim, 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 ale wątpię. Kebano! Hopie, who are you? On wygląda nawet tak perspektywicznie, perspektywicznie. Moi drodzy, mamy 14 tysięcy i nasz skład wygląda tak o. I to jest ok. W sensie zmiany pozycji. On ma 23 mecze w ogóle. Ta, biorę to. I co, LPK? No to dajmy Komana. I tu też będzie git. Ja nie potrzebuję tam zgrania. Myślę, że te rivalsy na początku też nie będą jakieś wybitnie trudne. I tak, własną taktykę ustawmy. Nie będziemy kombinować. Zrównoważony cyk, 50 na 50, zrównoważony. Tu to samo. Kopia z FIFA 22. I tutaj nie będziemy się nad niczym specjalnym spuszczać, można by rzec. Dajcie znać w komentarzu. Po prostu, to jest must have i to od was zależy. Czy ta karta ma dołączyć do naszego zespołu, czy nie. On kosztuje na ten moment 17 tysięcy, jak sprawdziłem. 5 gwiazdek sztuczek, a te sztuczki W tej FIFA mają mega ważne, mega duże znaczenie, takie mam wrażenie. No więc musimy z 5000 sobie po prostu przyjanuszować w jakiś sposób, magic sposób. Więc dajcie znać, czy chcecie, żeby João Felix dołączył do naszego zespołu i żeby był taką gwiazdą, wiecie, znowu od zera do bohatera i też, żeby nam towarzyszył w tej drodze. Myślę, że to może być fajne doświadczenie. My zaczynamy. Dobra, no nie mam pojęcia, na kogo gramy. Aha, kontrolera sobie ustawię. Zobaczmy, na co stać będzie nasz zespół na głównym koncie. No tak naprawdę jestem po 4 godzinach grania w tą gierkę, gdzie większość czasu i tak otwieraliśmy paczki. Jeśli nie widzieliście jeszcze odcinka, to na Lisek HD jest pierwszy odcinek. Jedziemy, moi drodzy, jazda, jazda z tematem. Zobaczmy, czy się tutaj nie ośmieszę przypadkiem, bo też tak może być. Świetnie. Uhuhu, ale ładna zielonka, dobre uderzenie, nie narzekam. Ja pamiętam, Łoniaki Williams był bardzo drewniany na początku poprzedniej FIFA. Ale to, co już widać... O, ależ interwencja Ramsdale! Myślę, że w poprzedniej gierce to byłaby to bramka. To, co widać w porównaniu do draftu, że te karty mają tak jakby więcej jakości. Nie wiem, od czego to zależy. Okej, okej. O, ależ uderzenie, ale... Super animacja. Assasito, Wayne Rooney, let's go, super. No i o to chodziło. I o to chodziło właśnie, czyli te fineski, jak jest dobra karta, dobry zawodnik, potrafi uderzyć, się uderzy na zielonym, znajdzie się to miejsce, ten kąt, to wydaje mi się, że te fineski też będą bardzo, <clears throat> ale to bardzo dobre. To. Super. Uhuhu, ale Sane ładnie poszedł. Ło mamo, co tu się... Okej, no tego się nie spodziewałem. Wow, no to jest właśnie Wayne Rooney. Wayne Rooney, znakomicie, przedarł się przez... No wziął na plecy chłopa, nie dał się powalić, strzelił, wyjaśnił, idealne wykończenie, super. Essasito, Wayne Rooney, let's go. Łoch, po drugim słupku mocny strzał. Bez szans, bez szans goalkeeper, będzie chyba wyjście, rage quit. Szkoda, bo 87 minuta chociaż koń sobie dostał gościu. Moi drodzy, wygrywamy pierwszy meczyk, debiutanckie spotkanie Lisek FIFA na Road to Glory Division Rivals, więc spoko, fajnie. Myślę, że nie potrzebujemy tutaj rozgrywać kolejnego meczu, po prostu to będzie takie Przywitanie się z Wami ponownie po tym miesiącu przerwy i lecimy z tematem. Pamiętajcie, łapeczki do góry, dawajcie znać w komentarzu. No i jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zostaw sobie suba wraz z dzwoneczkiem. Dzięki temu zyskasz mocne tutaj powiadomienia o nowych filmach.